Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu. Zgromadzenie Ogólne ONZ 1 listopada 2005 roku uchwaliło dzień 27 stycznia właśnie Międzynarodowym Dniem Pamięci o ofiarach Holokaustu. Jego datę wyznaczono na 27 stycznia ze względu na rocznicę wejścia Armii Czerwonej w 1945 roku do niemieckiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau. Założony początkowo obóz koncentracyjny dla polskich więźniów z czasem stał się największym obozem zagłady, w którym zamordowano co najmniej ponad 1 milion Żydów z całej Europy. Holokaust, nazywany również zagładą Żydów, to ludobójstwo europejskich Żydów dokonane w czasie II wojny światowej przez III Rzeszę Niemiecką. Liczba ofiar szacowana jest na 6 milionów, na prawie 6 milionów osób. 1/3 tej liczby stanowiły dzieci. I właśnie na ten temat właśnie teraz będę rozmawiać z moim kolejnym gościem, a jest nim pani Monika Krawczyk, dyrektor Żydowskiego Instytutu Historycznego. Dzień dobry, witam panią dyrektor.
Dzień dobry, witam.
Pani dyrektor, każdego roku przypominamy to ludobójstwo, każdego roku o tym mówimy. Od kilkunastu lat zaznaczamy mocno, akcentujemy, jak ważne jest to, aby właśnie mówić o tym ogromnym wymiarze tej tragedii wielomilionowej. Proszę powiedzieć, jak dzisiaj patrzymy z perspektywy lat przede wszystkim na tę ogromną tragedię, czy my w ogóle wracamy do tego tematu, szczególnie te młode pokolenia, czy chcemy wracać?
No tak, to jest ogromna sprawa, aby w ogóle pamiętać tą ostatnią drugą wojnę światową, która swoim wymiarem jednak no, nie miała sobie równych w historii dziejów człowieka. Jednym z elementów tych działań wojennych było prowadzone przez III Rzeszę Niemiecką masowe ludobójstwo dotyczące Żydów, i też Roma i Sinti, uważanych za podludzi. I cała ideologia państwa niemieckiego w ówczesnym czasie była sprowadzona niestety do fizycznego wyniszczenia tych grup ludności. No, sprawa jest o tyle tragiczna, że my nawet nie znamy, czy historycy, dążąc do poznania prawdy o mechanizmie zagłady, o tym, jak podejmowano decyzje i jak ten proces dokładnie przebiegał, nie udało się historykom ustalić imion i nazwisk ofiar niemieckiej zbrodni ludobójstwa.
Te wysiłki oczywiście trwają, natomiast prawdopodobnie nigdy nie uda się ustalić wszystkich list ofiar zagłady. Wymiar edukacyjny tego momentu u nas przynajmniej w Żydowskim Instytucie Historycznym w Warszawie trwa cały rok, natomiast zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy w dzisiejszym zabieganiu i czasie i też możliwościach edukacyjnych są w stanie aż tyle czasu poświęcać swojej refleksji, swojej uwagi, swojej modlitwy również w kwestii ofiar zagłady. Natomiast najważniejsze jest to, że jednak dużo wysiłku i międzynarodowego, i krajowego jest jednak włożonego w to, aby pamięć o ofiarach Holokaustu, o ofiarach zagłady trwała. No i wymiernym tego przykładem jest też to, że Polska jest swoistym kustoszem pamięci o ofiarach zagłady, chociażby poprzez utrzymywanie wielu instytucji edukacyjnych i muzeów martyrologicznych, które świadczą o rozmiarze tego ludobójstwa niemieckiego w czasie II wojny światowej. Pamięć trwa i ta pamięć, myślę, że nie będzie zaprzepaszczona w żadnym momencie.
Pani dyrektor, my widzimy właśnie zdjęcia z jednych z obchodów właśnie w Oświęcimiu. Natomiast oczywiście dzisiaj możemy tam pojechać każdego dnia, młodsze pokolenia, starsze. Czasami te starsze, szczególnie te najstarsze pokolenia odwiedzają te miejsce i to jest dla nich bardzo trudne, bo czasami wracają do miejsc, z którymi są związane te pokolenia. Natomiast zawsze pojawia się to samo pytanie. Czy można było temu zapobiec? Czy można było to zatrzymać? To jest bardzo trudne pytanie. I pytanie, czy historia zna odpowiedź.
No cóż, wydarzenia historyczne właśnie mają to do siebie, że są nieprzewidywalne i historia jest nauką o rzeczach przeszłych. Zasadniczo powinniśmy wyciągać z nich wnioski. Natomiast wydaje mi się, że zagłady w takiej skali, w jakiej ona się wydarzyła, nie można było przewidzieć i chociaż stopniowy ten zasięg niemieckich działań i legislacyjnych, i potem faktycznych, i w ogóle całość okupacji niemieckiej w Polsce, w innych krajach Europy wskazywały na to, że w pewnym momencie stanie przed władzami niemieckimi konieczność odpowiedzi na pytanie, co robić dalej z ludnością żydowską zamkniętą w gettach, no to myślę, że jednak wtedy to nikomu jednak nie przychodziło do głowy, że rozmiar zagłady całego narodu no, może przybrać taki wymiar i to wymiar no, najtragiczniejszy z tragicznych, w ogóle przy zastosowaniu też nowych technik.
Mhm. A dlaczego, pani dyrektor, a dlaczego ta ludność żydowska była tak bardzo znienawidzona i tak ogromnym zagrożeniem dla nazistów? Dlaczego naziści, przypomnijmy to bardzo proszę właśnie pani jako historyk, dlaczego tak bardzo naziści chcieli zgładzić tę ludność?
No cóż, to też jest pytanie, któremu warto poświęcić dłuższy czas i myślę, że napisano na ten temat setki książek. Ale zasadniczo Adolf Hitler, przywódca III Rzeszy Niemieckiej, sformułował pewną teorię, która została następnie zmieniona w program polityczny partii nazistowskiej, gdzie upatrywano właśnie w Żydach, w ludności żydowskiej zagrożenie dla etnicznego narodu niemieckiego pod względem gospodarczym, ekonomicznym. Oskarżano Żydów no oczywiście o znane nam sprawy działania w jakichś konspiracyjnych spiskach, które miałyby na celu zawładnięcie polityką i bankowością niemiecką. I ten sączony jad w którymś momencie no, wydał swój owoc. No i tak to się właśnie wszystko dalej potoczyło.
Ta rzeczywistość ludzi, którzy żyli w tych obozach koncentracyjnych, to była szara rzeczywistość czy czarna rzeczywistość bez nadziei? Bo znamy przypadki, że niektórym udało się uciec oczywiście, ale znamy też przypadki, gdzie no, przede wszystkim znamy przypadki, gdzie niektórzy też sami się zgłaszali na ochotnika. Tutaj mówię o Pileckim chociażby.
Po pierwsze, rzeczywistość w obozach koncentracyjnych, w obozach zagłady, w obozach pracy przymusowej to jest coś, czego właściwie nie potrafimy sobie wyobrazić ani poprzez lekturę, ani rozmowy ze świadkami historii, ani poprzez nawet wizyty w wielu miejscach pamięci. Bo to naprawdę przekraczało wszystkie ludzkie warunki egzystencji znanej człowiekowi od zarania dziejów.
To, że ci ludzie tam byli w stanie przetrwać, świadczy w dużym stopniu o determinacji, o takim sile ducha ludzkiego i pragnienia życia, które jest najważniejszym instynktem i najważniejszą motywacją. To, że stawali się też także niektórzy z tych osób bohaterami, czy prowadząc innych więźniów do buntów, tak jak mieliśmy to do czynienia w przypadku buntu Sonderkommando, specjalnego komanda, które było odpowiedzialne za palenie zwłok w Auschwitz, czy więźniów Treblinki, czy Sobiboru. To świadczy o tym, że też w tych najgorszych chwilach opresji ludzie są w stanie wydobyć z siebie takie pokłady energii i wiary właśnie w życie i w jego wartość, że są w stanie to życie narażać. Przykład działań ruchu oporu i takich no, niezwykłych akcji, o których pani też wspomniała, między innymi rotmistrza Pileckiego, który w celu zbadania sytuacji naocznej, zdania raportu polskiemu podziemiu i później delegaturze rządu na kraj, przekazał swoje raporty i był w stanie przeniknąć de facto do obozu zagłady, jak i potem z niego się wydostać. No to są naprawdę niezwykłe dzieje.
I dzisiaj, pani dyrektor, dzisiaj oczywiście tych osób, które ten obóz zagłady przetrwały, którym udało się z niego wydostać, niestety jest coraz mniej, ale jeszcze są. I chcę zapytać o te spotkania. Jakie to są spotkania? Jakie to są rozmowy?
No to jest oczywiście niezwykłe doświadczenie, żeby móc usłyszeć i dowiedzieć się od osób, które przeżyły zagładę, przeżyły Auschwitz, jak oni odbierali ówczesną rzeczywistość, jak się musieli do niej dostosować, co zapamiętali, ponieważ to nie jest tak, że pamięć ludzka jest filmem dokumentalnym, który z sekundową dokładnością odzwierciedla pewne wydarzenia. To są często wybiórcze, najważniejsze momenty, świadczące zarówno o największym okrucieństwie, jakiego może się dopuścić człowiek wobec bliźniego, jak i też chwilach najwyższego szacunku i najwyższego okazania przyjaźni i więzi międzyludzkiej.
Myślę, że to są takie też wartości, które są przekazywane, aby jednak nieść pomoc i starać się ulżyć ludziom, którym widzimy, że ta pomoc jest potrzebna. Oczywiście w tym momencie coraz mniej jest z nami osób, które przeżyły tę tragedię i w ogóle II wojny światowej, ale jest też drugie pokolenie, które teraz przejmuje tę pałeczkę pamięci i w sztafecie pokoleń będzie naszym takim kolejnym źródłem, o którym będziemy mogli zwrócić się o informacje, aczkolwiek one już będą troszeczkę mniej wyraźne.
Dlatego warto to spisywać i nagrywać, dopóki możemy. Pani dyrektor, poranny apel zawsze oznaczał śmierć. Czy mamy takie wspomnienia, czy pani z tych rozmów, co oznaczał ten poranny apel, z jakimi pytaniami szli więźniowie na ten poranny apel?
No przede wszystkim było to kolejne takie poniżające doświadczenie stania przez wiele godzin w czasie odliczania i przeliczania tych więźniów i to był jakiś taki horror, którym wszyscy musieli codziennie uczestniczyć. Wiele osób było słabych i też nie wytrzymywało tych wielogodzinnych ustaleń i następnie było to też miejsce później, z którego rozchodzono się do pracy wyczerpującej, katorżniczej, która trwała cały dzień i byli pozbawieni posiłku. Myślę, że wielu, wielu z więźniów zastanawiało się, czy to będzie ostatni dzień ich życia. To są takie relacje, które mamy.
I ostatnie pytanie, 44 rok, Niemcy pod koniec tego roku zaczynają palić dokumenty. Dlaczego tak bardzo chcieli spalić wszystkie dokumenty?
No, wtedy stało się jasne, że to, co było, może świtało gdzieś tam na początku, kiedy podejmowano takie zbrodnicze działania, że jednak to są zbrodnie, które popełnili i w związku z tym każdy dokument świadczy o tym, kogo zamordowano. I tak jak w ogóle na początku rządów Hitlera w III Rzeszy w 1934 roku próbowano przeprowadzić śledztwo w stosunku do zamordowania więźniów w obozie w Dachau, które no oczywiście zostało zamiecione bardzo szybko i zamknięte, to jednak już wtedy zdawano sobie sprawę, że to nie są błahe sprawy i że za to będzie trzeba odpowiadać. Dlatego Niemcy starali się zatrzeć ślady o ludziach, których zamordowali. Przecież tam była kartoteka no jednak blisko miliona osób. Zacierano też ślady innych obozów, zwłaszcza zagłady, którą przeprowadzono w ramach niemieckiej akcji Reinhard, której 80-lecie nie tyle obchodziliśmy, co upamiętnialiśmy w ubiegłym roku. I to były obozy w Treblince, Sobiborze i Bełżcu, których nawet fizyczne ślady zatarto. W związku z tym no, taki był jednak koniec tego wszystkiego, że Niemcy zdali sobie sprawę ze swojej odpowiedzialności w sensie swojego strachu i obawy o własne bezpieczeństwo, bo tak naprawdę osądzenie pewnej idei i osądzenie w ogóle całości funkcjonowania III Rzeszy to zajęło jeszcze 2 lata i dopiero na procesie w Norymberdze ustanowiono pewne normy, podstawy odpowiedzialności na zasadzie zbrodni, odpowiedzialności za zbrodnię ludobójstwa, którą sformułowano nieco wcześniej.
I dziękuję pani dyrektor za tę ważną rozmowę. Monika Krawczyk, dyrektor Żydowskiego Instytutu Historycznego, była Państwa i moim gościem. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję.
17 stycznia 1945 roku odbył się w Auschwitz ostatni apel. Stanęło do niego 67 012 więźniarek i więźniów, w tym w obozie Auschwitz i Auschwitz II Birkenau 31 894, a w podobozach 35 118 osób. Już za chwilę Arkadiusz Mularczyk, wiceminister spraw zagranicznych, będzie Państwa i moim gościem.